Cześć dziewczyny, cześć chłopaki, witam wszystkich na kanale Beata Andrzejczuk na YouTube. Dziś kolejny rozdział, będzie to rozdział trzydziesty piąty z książki oczywiście Tajemnice Jacoba dwa. Wszystkie książki, końcówki serii wprawdzie są jeszcze do nabycia, na przykład w Arosie, w Bonito. Wymieniam te dwie księgarnie internetowe, ponieważ tam są duże zniżki. Po prostu są tanio. A więc rozdział trzydziesty piąty. Natalia od samego rana była bardzo niespokojna. Maksym, musiało się coś stać. Jesteś pewna, że nie pojechał się ścigać w jakieś inne miejsce? Przyglądał się żonie badawczo. Odkąd jesteśmy w Turynie, ścigał się wyłącznie w poniedziałki. Emily mi to uświadomiła i miała rację. Tylko w te dni znikał w środku nocy, wyjaśniła. Tylko że to miejsce póki co jest spalone, namierzone przez policję, powiedział. Wiem o tym doskonale. Dlaczego nie odbiera telefonów? Była załamana. Szczerze martwiła się o Jacoba. Przeżył dużo bardziej rozstanie z Emily, niż nam się wydawało. Ale jeśli ją kochał, to dlaczego ją krzywdził? Rozmawialiśmy o tym wiele razy, kochanie. Być może chronił ją przed samym sobą, odpowiedział Maksym. Przecież wystarczyło się zmienić, porzucić dawne życie, hazard, wyścigi motocyklowe, samochodowe. Dlaczego wrócił do tego? Pokręciła z niedowierzaniem głową. Walka z każdym uzależnieniem jest bardzo trudna. On o tym doskonale wie. Ale ona chciała mu w, w niej pomóc. Natalia podniosła głos. Wspierała go przez cały czas. Była przy nim, nawet wtedy, gdy siedział zanurzony w całym tym bagnie po czubek głowy. Może właśnie przed tym chciał ją ochronić. Nie broń go, powiedziała poważnie. Wystarczyło do tego wszystkiego nie wracać. Natalia, to naprawdę wszystko nie jest takie proste, jak ci się wydaje. Maksym wstał, podszedł do niej, chwycił ją za rękę i przyciągnął do siebie, po czym przytulił. Przeanalizowałem y, tę sytuację, gdy wróciliśmy z urlopu w poprzednie wakacje. Jacob i Emily byli szczęśliwi. No właśnie, przerwała mu. Nie mogło tak być nadal?
Daj mi dokończyć, poprosił. Gdy wrócili do Nowego Jorku, na początku także wspaniale się układało. Wiesz, kiedy zaczęło się psuć? Gdy Jacob powrócił do wyścigów samochodowych. Zgadza się, odparł po dłuższej chwili milczenia. Sama widzisz, przytulił ją jeszcze mocniej. Nic dziwnego, że się zaczęło psuć, skoro mu po raz kolejny rozum odjęło, stwierdziła. Kochanie, on się złamał, nie wytrzymał, wrócił do tego i dlatego zaczął się tak zachowywać. Chciał odepchnąć Emily od siebie i zrobił to swoimi metodami. Wcześniej też tak postępował. Wyrzucił ją ze swojego świata. Świata, który uważa za zły. Pocałował ją delikatnie w czoło. On wciąż ją chroni przed samym sobą i jego światem. Więc ją kocha? Zapytała zupełnie już zdezorientowana. Być może tak. Mnie się tak wydaje. Nie chronimy ludzi, którzy są nam obojętni, tylko tych, którzy są dla nas bardzo ważni, których kochamy i to bardzo. Całą prawdę jednak zna wyłącznie Jacob. Zachowuje się tak, jakby chciał z nią zerwać wszystkie kontakty, bo mu przeszkadza w wyścigach. A jeśli to właśnie jest prawdą? Prawdę zna Jacob, powtórzył. Nie wolno nam się w to wtrącać. Jacob i Emily są dorośli. To ich życie i sami muszą rozwiązać własne problemy. Wiem, że masz dobre serduszko i chciałabyś zbawić cały świat, ale czasami po prostu się nie da. Uważasz, że Emily podjęła słuszną decyzję? Spytała. Tak, z całą pewnością słuszną dla siebie samej. Też tak sądzę, powiedziała cicho. Zakładając jednak, że się kochają, tak czasami się zdarza, odparł. Ale to jest potwornie smutne i niesprawiedliwe. Przed wyjazdem do Turynu byłam pełna nadziei, że atmosfera gorących Włoch, wycieczek, zwiedzania, włoskich plaż i ośnieżonych na szczytach Alp i ośnieżonych szczytów Alp będzie im sprzyjała. Gdy zorientowałam się, co się dzieje, przeraziło mnie to, mówiła. Z jednej strony nie mogłam uwierzyć, że Jacob jest naprawdę tak okrutny, z drugiej byłam świadkiem, jak ją traktował.
To skomplikowane, przyznał. Kochanie, powinnaś sobie coś jeszcze uzmysłowić. Co takiego? Zapytała zaniepokojona. Miłość to uczucie, które jest w naszych sercach w każdej sekundzie życia, nie tylko w gorącym klimacie Włoch, na włoskich plażach i przy podziwianiu widoków ośnieżonych szczytów Alp. Z tobą mógłbym mieszkać w zimnym pokoju z odrapanymi ścianami, bo patrząc w twoje oczy widziałbym wszystkie magiczne miejsca, a nocą wszechświat i gwiazdy. Gdybyśmy przytulili się i nakryli starym, wyżartym przez mole kocem, miałbym wrażenie, że otula nas jedwabna pościel. Gdybym cię całował, a z góry spadałaby na nas farba z sufitu, sądziłbym, że to krople letniego deszczu. Gdyby było mi niewygodnie na materacu, z którego zeszło powietrze, pomyślałbym, że leżę na zaczarowanej łące wśród polnych kwiatów i nie przestawałbym na ciebie patrzeć, zaglądać w twoje oczy i wierzyłbym, że czujesz to samo. Wiem, Maksym, czułabym to samo, westchnęła. Gdybyś mi przyniosła starą bułkę ze śmietnika, jadłbym ją z twojej dłoni i delektował się nią, jak najbardziej wyrafinowaną potrawą. Znów ją pocałował. Najważniejsze dla mnie to mieć ciebie i twoją miłość, powiedziała i przytuliła się do niego mocno. Maksym, dlaczego inni nie mogą tak bardzo się kochać i w ten sposób myśleć? Wyszeptała. Jacob pragnie szczęścia dla Emilii, a ma świadomość, że z nim nigdy by go nie zaznała, rzekł poważnie. On jest bardzo inteligentny. Wie, że nawet jeśli podejmie terapię, to z tym problemem będzie się borykał do końca życia. Z tego nie da się wyleczyć. To walka o siebie każdego dnia. Pewnie później jest znacznie łatwiej, ale to oznacza, że nigdy nie może już przekroczyć progu kasyna, że nie wolno mu zagrać nawet jeden raz. Takie przyszłościowe myślenie dla hazardzisty jest chyba nie do zniesienia. Myślisz, że on wróci do hazardu? Nie wiem, nie mam pojęcia. Sądząc po tym, co zrobił po odejściu Emmy, chyba wszystko jest możliwe. Wydaje mi się, że Jacob nie bardzo potrafi sobie radzić ze stresem i negatywnymi emocjami. Po odejściu Emily będzie odczuwał pustkę i samotność, a zna tylko jeden sposób rozładowania tego. Jejku, nawet tak nie mów, to okropne, jęknęła. Kochanie, wszystko zależy wyłącznie od niego.
Nie pomożemy mu, jeżeli on tej pomocy nie zechce przyjąć. Nie możemy go wspierać, skoro wywołuje to w nim irytację, tłumaczył. Wie, że może na nas liczyć w każdej chwili i to jedyne, co jesteśmy w stanie dla niego zrobić. Powinien mieć świadomość, że go nie krytykujemy i nie oceniamy. Właśnie ostatnio go skrytykowaliśmy, przypomniała Natalia, ale nie za hazard, nie za wyścigi samochodowe, a za jego stosunek do Emily. <clears throat> Jedno z drugim jest połączone, zauważyła. Wiem. Mimo to krytyka nie dotyczyła jego uzależnienia. Nie można kogoś krytykować za to, że jest chory, westchnął. To świadczyłoby tylko o naszej niewiedzy i głupocie. Jak zwykle masz rację, ale martwię się o niego bardzo. Ja też, kochanie. Zadzwonię do niego jeszcze raz. Wysunęła się lekko z objęć męża i nacisnęła na wyświetlaczu imię Jacoba. Czekała dłuższą chwilę. Powtórzyła tę czynność wielokrotnie. Nikt nie odebrał. Musiało się coś stać, prawie się rozpłakała. Gdy Łucja wróci z pracy, możemy ją poprosić, by przejrzała internet. Niestety, wyszłaś za mąż za gościa, który nie zna włoskiego. Chodźmy gdzieś, zaproponował. Będziesz się zadręczać, siedząc tutaj i czekając, dodał. Zostawimy Jacobowi kartkę, że jeśli wróci, to niech natychmiast do nas zadzwoni, bo się martwimy. Dokąd chcesz pójść? Spytała i spojrzała pytająco na Cynamona, który głośno miałknął. Co? Nie chcesz zostać sam? Postaramy się wrócić w miarę szybko. Podeszła i pogładziła go po łebku. Miałknął drugi raz. Zostawię cię, <clears throat> zostawię ci turbinobol, uśmiechnęła się do niego. Jak będziesz grzeczny, to przywiozę ci smakołyki i może kupię nową zabawkę. No pięknie, jęknął Maksym. Jednak zszedłem na drugi plan. Zawsze byłeś najważniejszy. Cmoknęła męża w policzek. Cynamon znów zamiauczał. <clears throat> Ty też, Cynamonku. Miesza nam równo w głowach. Maksym spojrzał na kota. Ale się jej nie damy, dodał. Zbliżył się do niego i podrapał go pod brodą. Cynamon zadarł łeb wysoko i wyciągnął szyję. Przekabacasz mi kota, pogroziła mu palcem Natalia. Jakoś muszę radzić sobie w tej sytuacji, uśmiechnął się do niej i walczyć o swoje terytorium. Lada moment będziecie mieć wspólne terytorium w naszym domu we Wrocławiu.
Yy, yy, we Wrocławiu i się pogubiłam przy końcówce. Dokąd chcesz pójść? Najpierw musimy dojechać tym antycznym tramwajem, parsknął śmiechem, a później przedostać się mostem na drugą stronę rzeki Pad. Są tam piękne parki i ogrody. Antycznym tramwajem? Śmiała się. To jest stary rupieć. Antyczny tramwaj lepiej brzmi. Chodźmy, powiedziała, wyjmując, je, wyjmując jednocześnie z, z komody turbinobol i wprawiając w ruch piłkę ciągnącą za sobą pluszową mysz na gumce. I tak dobrnęliśmy do, albo ja dobrnęłam, nie wiem, <laughs> do końca rozdziału trzydziestego piątego. Lada moment rozdział trzydziesty szósty i zostaną nam do końca po przeczytaniu rozdziału trzydziestego szóstego tylko dwa rozdziały. Yy, miłego dnia życzę. Ściskam, przytulam jak zwykle buziaki, kochane robaczki. Siema, trzymajcie się i do następnego razu.